Gdy babcia i dziadek idą na spacer, nie idą sami. Bardzo się cieszą, że mogą w parku wędrować z nami. Są uśmiechnięci i czasu mają zawsze tak wiele. Jakby w tygodniu codziennie były same niedziele. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie. Babcia i dziadek są zawsze blisko, tak nas kochają, że wszystkie siły.
Witam Państwa bardzo serdecznie na naszej no, pierwszej takiej dużej uroczystości. Cieszę się bardzo, że tak Państwo naprawdę licznie do nas przyszli w ten mroźny y, dzień. A teraz już oddaję głos Państwa pociechom.
Dzisiaj wszystkich witamy i do zabawy was zapraszamy.
Trzy, cztery.
Niech nam żyją wszystkie babcie i dziadkowie też. I dziadkowie też. I dziadkowie też. Bo bez nich jest świat markotny, o czym dobrze wiesz. O czym dobrze wiesz. O czym dobrze wiesz. Dlatego kochajmy, szanujmy ich i z serca życzenia składajmy, by płynął im czas i byli podporą w życiu dla nas.
Witam naszych gości, jak umiem najpiękniej, ukłonem. W swoim kalendarzu ten dzień zaznaczyłem kolorem czerwonym, ale miałbym taką chęć, żeby aż tych dni w roku było trzysta sześćdziesiąt pięć.
Witam piękne damy i dostojnych panów. Zapraszam na nasz występ. Wszystko z siebie damy. Proszę się częstować i braw nie żałować. Kocham moją babcię, kocham mego dziadka, ale jak im o tym powiedzieć? Może im zaśpiewać, wtedy będą wiedzieć.
Kiedy tata basen buchnie, kiedy mama się ochudnie, kiedy patrzą na człowieka okiem złym, to do kogo człowiek stuka, gdzie azylu sobie szuka, to do kogo, to do kogo tak jak ty? U babci jest słodko, świat pachnie szarlotką, a proszę zjeść jeszcze ździebełko.
Głośno.
I głowa do góry, odpędzę te chmury i niebo odkurzę miotełką. Nie ma jak babcia, ja babcię kocham. Bez babcie, babcie, to się nie trafcie, bo wam nie spadnie z głowy włos. U babci jest słodko, świat pachnie szarlotką, a
I
Kiedy tata ciągle w pracy, a mama jest zajęta, u dziadków najwspanialsze wakacje są i święta.
Kiedy tata w delegacji, a mama jest w pracy, to babcia da kolację na starej srebrnej tacy.
A kiedy przyjdą strachy pod wieczór albo z rana, u kogo najbezpieczniej? U dziadka na kolana.
Kochamy nasze babcie, dziadków też kochamy. W dniu babci i w dniu dziadka życzenia wam składamy.
Dziękujemy wam, dziadkowie, to bardzo wam się chwali, żeście nam rodziców tak dobrze wychowali.
Bez was smutny byłby świat. Żyj nam, babciu, żyj nam, dziadku, co najmniej dwieście lat.
Każdy coś niesie w swoim koszyku.
Bo my dla babci i dziadka prezenty mamy.
Ta złota rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia babci składała. Niech pływa rybka w srebrzystej wodzie i trzy życzenia spełnia na co dzień.
A ja przynoszę buty bajkowe, lekkie, wygodne, siedmiomilowe, takie akurat na babci nogę, żeby do sklepu skracały drogę.
A ja stoliczek bajkowy mam, który się zawsze nakrywa sam. I na tym stoliczku na zawołanie zjawia się obiad albo śniadanie.
A tu jest, a tu jest, babciu, książka z bajkami. Możesz ją wnukom czytać czasami. Jestem sobie mała Zusia, fajduli, fajduli, faj. Kocham babcię i dziadziusia, fajduli, fajduli, faj. Mam dwie rączki bardzo sprytne, fajduli, fajduli, faj. Nożyczkami kwiatka wytnę, fajduli, fajduli, faj. A dla dziadka kredeczkami, fajduli, fajduli, faj. Narysuję kosz z jabłkami, fajduli, fajduli, faj. Jestem sobie mały wnusiu, fajduli, fajduli, faj. Ciesz się, babciu i dziadziusiu, fajduli, fajduli, faj. Mam bębenek z pałeczkami, fajduli, fajduli, faj. Dla nich bębnię godzinami, fajduli, fajduli, faj. A czasami, gdy chcę tego, fajduli, fajduli, faj, zaśpiewam im coś ładnego, fajduli, fajduli, faj.
Witam wszystkich zebranych. Zaraz pokaz zaczynamy. Dwanaście życzeń dla babci i dziadka składa nasza wesoła gromadka.
Miesiąc styczeń się raduje, że dzień babci dziś świętuje i dla dziadka są życzenia szczęścia, zdrowia i marzeń spełnienia.
Jestem miesiąc mroźny, bywam czasem bardzo groźny. Du- dużo będę miał roboty, aby zdmuchnąć z waszych twarzy wszystkie troski i kłopoty.
Jestem marzec i wraz z wiosną, jakże w porę nam radosną, niosę bukiet kwiatów związany wraz z uśmiechem w niego wplątany.
Miesiąc kwiecień wszystkich wita i o zdrowie wasze pyta. W zimno, ciepło się pobawmy i choroby w dal odstawmy. Babciu, dziadku, bądźcie zdrowi i na spacer iść gotowi. Z wnuczkiem, z wnuczką baraszkować, czasem także pofiglować. W ogrodniczkę się zabawię, mnóstwo kwiatów wam zostawię. Życzeń pełen kosz wam daję, wszak to ja jestem majem. Tęczy pięknej, doskonałej życzę dziadkom. Nie zabiorę tych kolorów przecież kwiatkom. Dam je z głębi serca swego i z uśmiechem od każdego.
Lipiec miesiąc słodki jestem, swe słodycze rozdam z gestem. I dla babci, i dla dziadka, ciastko ptyś i czekoladka.
Sierpień jest miesiącem letnim, miłość niesie z wiatrem ciepłym, więc kochajcie mocno się, niech pogodny będzie każdy dzień.
Wrzesień dary babci niesie, tak jak złota polska jesień. Że zdrowe śliwki, jabłka, gruszki, nie zabraknie i pietruszki. Wrzesień daje, jedzcie proszę, witaminek pełne kosze.
Ja, październik, jestem mglisty, dywan z liści mam złocisty. Życzę wszelkiej pomyślności, ciepła, szczęścia i radości.
Tu się kłania pan listopad, z drzew ostatni liść już opadł, a choć smutno śpiewam z deszczem, zagram dla was dziś ze świerszczem.
Grudzień mrozem wita was, już świąteczny nadszedł czas. Idźcie razem krok po kroku, życzę wam radośnego roku.
Dla dziadziusia. Dziś życzenia składa wnuczek, a piosenkę śpiewa wnusia.
Aby babcia i dziadek w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili.
Żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
W dniu tak uroczystym życzymy naszym kochanym babciom i dziadkom samych radosnych dni i spokojnych nocy. Zdrowia, pogody ducha, szczęścia i wszelkiej pomyślności. Za wszystko, co dla nas robicie, za opiekę, gdy rodzice nie mają czasu, za pyszne smakołyki, za uśmiech, którym witacie każdy nasz sukces.
Serdecznie Wam dziękujemy!
Proszę Państwa, myślę, krótkie przedstawienie podobało się Państwu, bo dzieci naprawdę wystąpiły dla mnie przepięknie. Bardzo, bardzo jestem z nich dumna i Państwo na pewno również. A teraz, moi drodzy, zapraszamy na coś słodkiego, na kawkę i na ciasteczko. Zapraszam.